Jak mieć pewność, że odpowiedź pochodzi od Matki Bożej, a nie jest własną odpowiedzią albo myślą czy wyobrażeniem, że Najświętsza Maryja Panna udziela mi odpowiedzi?
Matka Najświętsza dała odpowiedzi obiektywne, więc jest bardzo proste. Otwierając na przykład historię Fatimy, Lourdes, La Salette albo gdzie indziej, no to są odpowiedzi, które są zatwierdzone przez Kościół. I to jest bardzo ważne. Jeśli Kościół bada to swoim procesem uznania takiego objawienia i bada to po tradycyjnemu, to wtedy wyrok na końcu tego procesu polega to, to jest od Pana Boga. To są rzeczywiście słowa na przykład Najświętszego Serca do Marii, Marii Alacoque, albo Matki Bożej do Świętej Matki Bożej do świętej Bernadety, albo do dzieci fatimskich, albo do Melanii. I tu musimy to wiedzieć. Wtedy nie mamy żadnej dyskusji. To masz Matki Bożej i masz jej odpowiedź. To jest jasne. Natomiast jeśli tutaj chodzi o natchnienia, czy wydaje się, że Matka Najświętsza mówi do ciebie, patrzysz na jej obraz i nagle niby mówi do ciebie, i, albo masz nawet sen w nocy, albo takie marzenia, albo takie natchnienia, jakby Matka Najświętsza, nawet słyszysz głos, mój synu i tak dalej, no to wtedy te sprawy wyglądają inaczej. Jeśli chodzi o wszystkie natchnienia, wszystkie takie wstane, po prostu jakby dostaniemy po prostu piękne przekazy z nieba, albo natchnienia, nagle po prostu stoi przed oczyma, to jest jaki głos, to to widzę, widzę to, to jest zawsze trzeba uważać. To jest bardzo często, święty Jan od Krzyża mówi, jest dziewięćdziesiąt procent jest po prostu oszukanie diabła, które lubi przebierać się w anioła posta-, postać anioła światłości, który bardzo po prostu wtedy niby piękne rzeczy, bo anioł światłości, pod, pod właściwe postaci, więc piękne, wzniosłe, duchowe, religijne, świątobliwe rzeczy niby, ale z tym jednym haczykiem. Przedstawi diabeł wtedy dziewięć, bardzo piękną szklankę czystej, czystego soku, najlepszego na świecie, ale do tej szklanki dołoży jedną kroplę śmiertelnej trucizny. I dlatego zasada absolutna jest ogromnie ważna, że właściwie jeśli mam takie natchnienia, to trzeba je sprawdzić. To może ktoś obiektywnie je sprawdzić. Nigdy nie wierzysz w to, nawet jeśli byłby najpiękniejszy. Nigdy jesteś pewien, to Matka Najświętsza powiedziała. To musi być właściwie iść do kapłana tradycji, pyta go właściwie, jakie są wskazówki. Te wskazówki kapłan zastosuje tak jak w procesie. Jak właściwie Kościół proces daje, Jeśli na przykład, um, czy to jest wszystko, wszystko zgodnie z nauką Kościoła katolickiego, czy tu nie znajdują się po prostu jakiekolwiek najmniejsze, chociażby odrobinę rzeczy, które jest um, dziwne albo, albo nie do końca, albo nawet błędne. Jeśli to jest najmniejszy błąd, najmniejsze coś, co dziwnie wygląda, to nie od Pana Boga, nawet jeśli masz najpiękniejszy głos. Druga rzecz jest po prostu takie głosy, na przykład jeśli ktoś ma sen, albo takie różne i w śnie widzi Matka Najświętsza, która mi właśnie powie, to zawsze trzeba trochę czasu, nie od razu reagować. Jeśli nawet kapłan uznaje, tu jest, wszystko wygląda na to, że może być od Matki Bożej, ale nie jesteśmy pewni. Więc możesz spokojnie pytać Matkę Najświętszą, Matkę Najświętsza, rób jakiś po prostu znak, że obiektywny to jest Twoja wola. I w ten sposób właściwie możesz pewien. Albo Matka Najświętsza sama powie temu księdzu właściwie co to było i ksiądz nagle to wie od Matki Bożej, jest dokładnie to samo. Ja miałem to raz chyba w życiu, albo dwa razy, bo dlatego to jest bardzo rzadko. Natomiast może być po prostu inne okoliczności, które udowadniają, że rzeczywiście to jest wola Boża. Ale da, zawsze da to sprawdzić, aby po prostu nie ulegać właściwie iluzji takiego chorego wyobrażenia, albo nawet szeptu diabła, co bardzo często diabeł tego korzysta. To jest to?
Tak, a wydaje mi się, że również chodzi o, w tym pytaniu o to, na przykład jeśli nie wiem, co mam zrobić i na przykład mówię, Matko Boża, modlę się o to, Matko Boża, pomóż mi podjąć jakąś decyzję, co mam zrobić, czy tak, czy tak.
Mm.
Myślę, że chodziło również o to.
Aha, dobrze. Więc to, to jest bardzo ważne, bo widzicie, tutaj są rzeczy, które są związane z różnymi e, po prostu e, wydarzeniami, czy to jest e, prawdziwe, fałszywe objawienie. Matka Boża mówi, czy, czy nie ona, tutaj prawdziwe objawienie z całą pewnością Lourdes Fatima i absolutnie fałszywe objawienie na przykład Medjugorje, prawda? To nie jest żadna Matka Boża ta gospa. Albo to, co teraz powiedziałem, właściwie to te natchnienia, które bardzo ludzie, ludzie, ludzie mają, a to, to jest też trochę podobne do tego, jak to jest właściwie, jeśli ja proszę Matkę Najświętszą o podjęcie decyzji, co jak teraz mam robić. Wiele razy po prostu, prawda, musimy to pokornie, nie tylko prosić i od razu, od razu od, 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 wy, wymagać odpowiedzi, prawda. W tym momencie, w tych sprawach trzeba zawsze pokornie przedstawić sobie sytuację, ten problem, co mam teraz robić, jaką decyzję mam podjąć. I wobec tej decyzji musisz zapytać, jaką radę mi dała Matka Najświętsza. Wyobrażasz sobie, Matka Najświętsza stoi przed tobą i teraz dała tobie odpowiedź. Jaką odpowiedź dała?
Dała po prostu się, wyobraża sobie, że Matka Najświętsza znajduje się przed tą decyzją. Jaką decyzję ona by wybrała? Wiele razy masz już od razu odpowiedź. Jeśli masz po prostu pytać o decyzję, że kupujesz kobieto jakąś sukienkę piękną albo skromną, prawda? Ale jeszcze piękniejszą, ale trochę mniej skromną. I masz teraz wybór. Ale jest taka piękna, jest taka po prostu ty sama, ale mniej skromna niż ta. Ja nie mówię, że ona jest zła i tak dalej. Jak Matka Najświętsza by chciała? Odpowiedź masz bardzo wyraźną, prawda? Albo jeśli musisz yy, zapytać właściwie, dokąd jadę na urlop? No jeśli prosisz Matkę Najświętszą, to wyobrażasz sobie, gdzie Matka Najświętsza pojechała na urlop. Czy o, właściwie zaproszona, aby jechać do tego miejsca, by jechała. Czy jechałaby, czy nie? Że całym, z całą pewnością nie, ale może jechała, ale nie wiem. No to zadamy inne pytania. Ale wiele razy po prostu wybór katolików tradycji na temat ich urlopu jest tak żałosny, że tylko nigdy nie pytają, gdzie w takich miejscach Matka Najświętsza nigdy w życiu nie pojechała. To jest bardzo ważne. Jeśli jadę na urlop na piękne góry, pagórki, no Matka Najświętsza przeszła przez górę do świętej Elżbiety, to masz już odpowiedź. Więc w wielu sprawach same pytanie, co Matka Najświętsza w tym przypadku wybierała, jaką drogą wybrała, jaką czynność wykonała, a, a jaką raczej nie, w wielu punktach daje odpowiedź. Też pomagając jest przede wszystkim te dodatkowe pytania, które Matka Najświętsza Tobie też zada. Gdybyś teraz yy, nastąpi Twoja śmierć i w obliczu Twojej śmierci, jeśli umierasz, patrzysz na, na Twoje życie i na tą decyzję, którą teraz po prostu bym wzięłaś. W chwili śmierci, jaką po prostu, jak chcesz, jak chcesz przedstawić się przed Matką Najświętszą, Panem Bogiem, właściwie, gdybyś wybrała tą decyzję. Gdy nie byłoby lepiej, aby wybrać tą, twoja śmierć nie byłoby lepiej? Nie byłoby lepiej przed Bogiem, aby wybrać to? Oczywiście, jasne. Bardzo często dostaniesz odpowiedź też w ten sposób, z tym pytaniem śmierci, bo śmierć pokazuje nam, po co na to wszystko. Jeśli mówisz po prostu, mam jaką czynność wykonać, no, no muszę zawsze po prostu, po co to robię? Jaki jest cel? I cel tego wszystko może być tylko ogólnie biorąc chwała Boga i zbawienia duszy. Więc całą pewnością, całą pewnością jest to tak, jeśli w jakikolwiek sposób jest to nie dla chwały Boga i dla szkody twojej duszy, to z całą pewnością Matka Najświętsza ci daje odpowiedź przez to, co już powiedziałem.
Ale może jeszcze być na końcu fakt, że naprawdę nie wiem. Na przykład rodzice mają dzieci i chcą po prostu właściwie dobrze ich wychować, a teraz nastąpi problem. Teraz dziecko jest bardzo niegrzeczne. A co teraz to robić? Mam być łagodny? Mam być surowy? Mam być najpierw łagodny, potem surowy? Jak mam teraz wykonać? Mam w ogóle milczeć i, i to ignorować na jakiś czas? Albo od razu po prostu interweniować mocno, krzykiem? Jak mam robić? I dobrze, że pytasz. Ale czasem po prostu po tym pytaniu, ja znam przypadki, które bardzo często odpowiedź była bardzo szybko. Patrząc na Matkę Najświętszą, wystarczyło patrzeć, jak ona posiała, poszłaby teraz do tego dziecka, w jaki sposób się reagowała, nie tolerowała, że to dziecko dalej grzeszyło i mocnym, ale łagodnym, miłym głosem dziecku powiedziała. Ale wiele razy jest to tak, że być może się jeszcze nie wiesz. To wtedy, Matko Najświętsza, naprawdę nie wiem, co mam teraz robić. Nie dostanę od Ciebie żadnej jasności, mimo tego, więc to idę według tego, co wydaje mi się lepsze. A jeśli, Matko Najświętsza, w tym wszystkim nie podoba się, stopuj mnie. Nie chcę iść dalej, ani chcę. Jeśli nawet wtedy ukazuje, że to był błąd, skoro to oddało się Matce Najświętszej, to nawet ten błąd będzie błogosławieństwem. Tak to wygląda.